Wtorek, dziesiątego czerwca, Krzysztof Domagała, zapraszam na sport. Ponad trzysta osób rywalizowało w biegu stulecia Fabryki Broni w Radomiu. Zwyciężył Damian Krzosek. Ostatnim punktem hucznych obchodów stulecia istnienia Fabryki Broni był okolicznościowy bieg na dystansie dziesięciu kilometrów, który odbył się w centrum Radomia. Wzięło w nim udział ponad trzysta osób. Na starcie stanęli biegacze, ale też uczestnicy marszu Nordic Walking. Zainteresowanie imprezą było na tyle duże, że już kilka tygodni przed biegiem wyczerpał się limit startowy. Uczestnicy mieli do pokonania dwie pętle po pięć kilometrów każda. Start i meta usytuowane były na placu Korackiego. Uczestnicy marszu Nordic Walking mieli do pokonania jedną pięciokilometrową pętlę.
Jestem bardzo zbudowany tym, że Fabryka Broni wprowadziła do obchodów również akcent sportowy, jednorazowy, piękny, myślę, będzie to bieg, stulecie, trzysta osób ponad było chętnych, myślę, że jeszcze drugie, może nie trzysta, ale ze dwieście. <clears throat> No ale ponieważ za tydzień mamy naszą sztandarową imprezę półmaraton, technicznie nie byliśmy przygotowani, żeby po prostu ten bieg, w tym biegu zwiększyć ilość uczestników.
Do mety najszybciej dobiegł Damian Krzosek z Radomia.
Całkiem dobrze, pogoda dopisała, tempo w miarę równe. Można powiedzieć, że element przygotowania do półmaratonu. No i plan wykonany w stu procentach.
Zwycięzca wyprzedził na mecie Michała Kolaszta i Rafała Osińskiego. Wśród pań najszybsza była Karolina Waśniewska. Po zakończeniu sezonu sześciu piłkarzy odchodzi z Broni Radom. Zespołem z Plant żegna się między innymi jego najlepszy strzelec Eryk Jarzębski. W miniony weekend Broń Radom zakończyła zmagania w rozgrywkach Betclic trzeciej ligi. Radomianie zostali sklasyfikowani na dziewiątym miejscu w tabeli. Teraz w zespole z Plant dochodzi do pierwszych roszad kadrowych. Po zakończeniu sezonu z radomską Bronią żegna się sześciu zawodników. Jakub Kosiorek, Eryk Jarzębski, Wiktor Putin, Damian Winiarski, Aleks Stawiarz i Adrian Kromka. W minionych rozgrywkach najwięcej minut rozegrał Jakub Kosiorek, który w dwudziestu ośmiu meczach spędził na boisku aż dwa tysiące czterysta czterdzieści cztery minuty. Z kolei Eryk Jarzębski zanotował dwa tysiące dwieście siedemdziesiąt pięć minut w trzydziestu czterech spotkaniach, zdobywając w tym czasie siedem bramek. Cztery trafienia w dwudziestu ośmiu meczach zanotował Wiktor Putin. Po jednej bramce dla Broni dołożyli Damian Winiarski i Aleks Stawiarz. Panowie zagrali odpowiednio w dwudziestu dwóch i dwudziestu jeden ligowych pojedynkach. Najmniej minut na boisku spędził Adrian Kromka, zaliczył trzysta dwadzieścia siedem minut w trzynastu spotkaniach. To już wszystkie wiadomości, które przygotowałem na dziś. Teraz zapraszam na prognozę pogody i do zobaczenia jutro.